No cóż, o gospodarce była mowa, a teraz o czymś zupełnie innym. Pani Ewa Błaszczyk.
Witam Państwa serdecznie. To, o czym chciałabym dzisiaj tutaj powiedzieć, to właściwie jakiś taki absolutnie mikroskopijny wycinek tej rzeczywistości, o jakiej rozmawiamy. Niemniej, niemniej jednak stanowi to jakiś przykład, jak z czarnej barwy, ze straty, z tragedii, z rozpaczy można tak działać, żeby przekształcić to w jakąś wartość pozytywną i żeby się dało żyć. Taki temat, takie hasło „siła jest w nas”, to w moim przypadku jest wątek niezwykle osobisty, no ale tak się wszystko zaczęło. Po dużej stracie, kiedy byłam jeszcze w szoku, kompletnie nie wydawało mi się, że coś można z tym zrobić. Raczej bym się przechylała w stronę jakiegoś załamania. Ale wtedy moje środowisko, koledzy aktorzy, filmowcy, dziennikarze, zaczęli organizować jakieś akcje. Dostałam od nich bardzo dużo pozytywnej energii i w końcu doszło do takiego koncertu w sali kongresowej w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy ta, ta sala była kompletnie zapełniona. Ludzie przyjechali autobusami z Rzeszowa, ze Szczecina po to, żeby kupić bilet i wrócić nocą do miejsca swojego zamieszkania. Już nie było ich stać na to, żeby zostać w hotelu czy coś. Chcieli po prostu zamanifestować taką swoją postawę. Na scenę ciągle dopływali artyści. Koncert już trwał pięć godzin. Wszyscy byli zmęczeni, już mieli tego dosyć. Niemniej ciągle ktoś przychodził i chciał powiedzieć chociaż jeden wers z wiersza, a jeśli już nie było na to czasu, to chociaż się pokazać. Wyszłam na scenę wtedy i wyrwało się ze mnie spontanicznie, z normalnej ludzkiej wdzięczności takie zdanie, że my to z Olą jakoś zwrócimy. Jeszcze nie mam na to pomysłu jak, ale na pewno to jakoś zwrócimy. Więc to był taki bardzo ważny moment, kiedy powstała właściwie ta decyzja już o, o, o fundacji, o jakiejś organizacji, która by się mogła z tego zobowiązania wywiązać. Następnie miałam kontakt z profesorem Franzem Gerstenbrandtem. To jest nazwisko, które przy Przy temacie komy, śpiączki jest obecne we wszystkich naukowych publikacjach światowych. To jest twórca pierwszego w Europie takiego ośrodka w Innsbrucku, który teraz już pracę w tym ośrodku kontynuuje profesor Saltuari. Profesor Gestenbrand uświadomił mi, że nie ma czegoś takiego jak e, miejsce na śpiączkę w polskiej medycynie, że jest dziura między ojomem a normalną rehabilitacją neurologiczną, że niejako się ratuje życie i potem nie ma ciągu w sensie poczucia odpowiedzialności, co dalej z tym uratowanym życiem zrobić, jeśli, jeśli ten ktoś szybko do siebie nie dojdzie na ojomie. To właściwie trafia do hospicjum albo trzeba go zabrać do domu, gdzie odchodzi na pierwsze komplikacje typu zapalenie płuc albo jakaś infekcja, albo wszystko, co wynika z tego, że organizm jest pozbawiony odporności i, i po prostu bardzo łatwo się degraduje. Uświadomił mi, że jeśli tego nie ma, to to trzeba zrobić, a jeśli jestem osobą jakoś rozpoznawalną w tym państwie, to moim psim obowiązkiem jest to zrobić. Napatrzyłam się na rodziców na krawędzi jakiegoś załamania psychiczno-nerwowego, którzy nie wiedzieli, co zrobić, jak zabrać to dziecko do domu, co z nim. Ja też się bałam zabrać dziecko do domu. Tam się to wszystko stało, nie czułam się tam bezpiecznie, nie czułam wsparcia, nie czułam ludzi, którzy się zajmują tym problemem, że w ogóle jest takie miejsce nacelowane na, na, na taki problem. Uświadomił mi również, że przez to, że jestem osobą rozpoznawalną, tworzę pewien model zachowania w takiej sytuacji. Pomyślałam o tym wszystkim i pomyślałam rzeczywiście, że jeśli mam kolegów, którzy się tak genialnie, fantastycznie zachowują, którzy tak chętnie biorą w tym udział i chcą pomóc tej idei, i mam jakiś kontakt z mediami, to rzeczywiście mogę powiedzieć coś więcej w imieniu tej pani spod Białegostoku, co ma szóstkę dzieci i, i znajduje się w takiej samej sytuacji, ale właściwie jeszcze w dużo gorszej. I to były bardzo takie ważne powody, plus jeszcze jeden, kiedy, kiedy właśnie byłam na pediatrii w Centrum Zdrowia Dziecka, tak zwany Izol pod lasem. Są trzy budynki, które sąsiadują bezpośrednio z lasem i to jest pediatria, rehabilitacja neurologiczna i basen. I basen i pediatria sięgają prawie pod las. Zobaczyłam, że rehabilitacja neurologiczna jest krótsza i że tam jest jeszcze trochę miejsca. I pomyślałam, że to właśnie tu powinien się znajdować taki najcięższy oddział tej rehabilitacji neurologicznej, to znaczy śpiączka, koma, ciężkie uszkodzenie mózgu, to czego nie ma, to czego brakuje.
I że jest na to miejsce. I w ten sposób powstała Fundacja Akogo, to znaczy a kogo to obchodzi, a kogo obchodzi los tych, którzy nie mogą sami za siebie mówić. I od początku chodziło nam o rozwiązanie systemowe, to znaczy nie pomoc Basi, Jasiowi, Marysi, bo to było, jest i będzie, tylko po prostu, żeby powstał system, którego nie było w naszym państwie. Zaczęliśmy się przedstawiać w mediach, kim jesteśmy, dlaczego się tak nazywamy, co to jest śpiączka, o co nam chodzi. I powoli, konsekwentnie staraliśmy się dotrzeć do ludzi. Zwróciliśmy się o pomoc również do innych fundacji. Szukaliśmy osób i organizacji, które chciały się na to otworzyć, które, które chciały uwierzyć w to, że to ma sens. I tak udało nam się doprowadzić do tego, że w jednej akcji Budzimy do Życia połączyły się fundacje T V N-u, Polsatu, Nasza, telewizje prywatne i telewizja publiczna, wszyscy operatorzy sieci komórkowych, radio i prasa. Szczególnie to ewenement w przypadku telewizji prywatnych i publicznej, ale jednak się udało. I tak zaczęliśmy tę akcję i tak ją skończyliśmy, oddając budynek kliniki Budzik przy Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. No wcześniej oczywiście należało wybudować tę klinikę, ale przy staraniach, przy zabiegach rozmaitych, przy nagłaśnianiu sprawy, przy szerokiej informacji udało nam się pozyskać prywatnych darczyńców, sponsorów, stałych partnerów. Organizowaliśmy charytatywne wydarzenia kulturalne, zbiórki publiczne, akcje es em esowe, koncerty, jak również uzyskaliśmy pieniądze z Unii Europejskiej, z jednostki mazowieckiej. Jeszcze wcześniej, żeby to było możliwe, dotarliśmy do, do ludzi, którzy chcieli zrobić projekt tej kliniki przy Centrum Zdrowia Dziecka. Mianowicie dotarliśmy do projektantów Centrum Zdrowia Dziecka Jacka Bolechowskiego i Wojtka Kielskiego. To, że to byli oni, było bardzo ważne, bo nie było problemów z prawami autorskimi, bo jednak Budzik jest połączony łącznikiem z Centrum Zdrowia Dziecka po to, żeby miał całą infrastrukturę, żeby można tym podziemnym miastem dostać się szybko na O J O M i do stacji diagnostycznych, jak również do różnych specjalistów w różnych dziedzinach, bo takiego pacjenta otacza sztab specjalistów. Panowie zorganizowali dwunastoosobową grupę architektów, którzy właśnie wykonali ten projekt budowlany całkowicie charytatywnie, ale zrobili to chętnie, z pasją, z radością. I tu jest takie miejsce, że chciałabym powiedzieć, że przy takiej pracy właśnie, która jest ponad kreskę, ponad tego, czego się spodziewamy po kimś, że zrobi, zaczyna się nawiązywać jakaś specyficzna więź emocjonalna, nawiązują się przyjaźnie, następuje wymiana energii, satysfakcja. To bardzo otwiera i buduje, buduje też nas jako ludzi i daje zwrotną energię. Z racji tego, że mam taki zawód, jaki mam, czasem porównuję to właśnie do takich wyzwań w sztuce, że jak jest taka interesująca, niezwykle kreatywna premiera w teatrze, czy jakiś film, który porusza się na krawędzi jakiegoś wysokiego ryzyka, to wtedy, to wtedy zostajemy ze sobą dużo dłużej. To nie jest normalna praca, która ma letnią temperaturę. To jest coś, że potem mamy do siebie zaufanie przez lata, chcemy się widzieć, coś robić następnego. Oczywiście, że są okresy, kiedy, kiedy się nie układa, się nie udaje i ma się wrażenie, że jesteśmy bezsilni. I to są bardzo trudne chwile. Ale no bardzo ważna jest taka mm, konsekwencja w działaniu. Takie właśnie niezrywowe działanie, tylko takie codzienne pójście do roboty na ósmą. Nudne. Ale, ale to jest bardzo ważne w tym procesie. Jednak przy Fundacji Akogo na przykład myśmy jeszcze mieli takie poczucie, że jesteśmy otoczeni jakąś opieką. Może to też się brało z takiej wiary, że, że ten cel ma sens. To też jest ważne, żeby tego nie stracić. Ale my to nawet mieliśmy taką, tak, takie wrażenie, że, że jest jakaś niebieska reżyseria zdarzeń, dlatego że właśnie jak było tak beznadziejnie, pamiętam, zorganizowaliśmy kiedyś taką konferencję naukową. Przyjechał profesor Ralph Klaus z Londynu. To była taka konferencja na temat zolpidemu, na temat takich badań nad, nad, nad tabletką, która jest na sen, ale powoduje przy ciężkich uszkodzeniach mózgu, że czasem człowiek właśnie jakoś tak bardzo się poprawia, wręcz wraca. Przyjechał profesor Ralph Klaus. Zainteresowanie mediów było żadne, publiczności właściwie niewiele. No i wtedy na przykład właśnie coś takiego się zdarza, że w Belgii budzi się dziewiętnastoletni motocyklista i oczywiście jest pełna sala, biegamy po wszystkich telewizjach, nie możemy się opędzić od kamer, więc po prostu towarzyszy nam coś takiego, że w takich chwilach załamania jeszcze albo się ktoś pojawia z jakąś propozycją, albo się dzieje coś na zewnątrz takiego, że ten bieg zdarzeń się kompletnie odwraca. No więc trzeba też wierzyć w coś takiego, żeby nie tracić sił w tych trudnych momentach.
Żmudne, trudne, czteroletnia, żmudna, trudna, czteroletnia i pełna stresu praca, taka legislacyjna praca, której nie widać, bo jak się buduje budzik, to można to sfotografować, pokazać na filmie, to wszystko jest takie łatwe. Natomiast te legislacyjne prace nad stworzeniem programu wybudzania dzieci ze śpiączki w fazie B, to jest obszar między Ministerstwem Zdrowia a Narodowym Funduszem Zdrowia. To jest coś, czego w Polsce nie było, co stworzyliśmy właśnie w, w toku czteroletniej pracy z Ministerstwem Zdrowia. No to, to to jest właściwie coś najtrudniejszego i najważniejszego, co nam się udało zrobić, bo to jest właśnie to, to systemowe rozwiązanie, bo gdyby nie było tego programu, no to po co taki piękny budynek, ale nie byłoby tego jak obsłużyć po prostu. Więc to jest, więc to jest ewidentnie najważniejsze na tej naszej drodze, co zostało stworzone i to zostało stworzone dla wszystkich, bo w tej chwili czy w Szczecinie, czy w Lublinie, czy w Rzeszowie, czy gdziekolwiek, każdy duży szpital z odpowiednią infrastrukturą może sięgnąć po ten program. To jest, to są gotowe klocki Lego, to jest instrukcja obsługi, pilot, wszystko, wszystko działa, można to zrobić. Do kompletu udało nam się jeszcze przeprowadzić przez Sejm. W dniu osiemnastego kwietnia jest uchwalony Narodowy Dzień Pacjenta w Śpiączce, będziemy go obchodzić w tym roku. A osiemnastego kwietnia z tego powodu, że Agencja Ocen Technologii Medycznych właśnie zaakceptowała ten program wybudzania dzieci ze śpiączki w fazie B z taką datą. No i cóż, no budzik jest, chodzi, a nawet dzwoni. We czwartek wybudziła się już trzecia dziewczynka, która w dniu swoich szesnastych urodzin została potrącona na pasach na przejściu dla, dla, dla pieszych. Obudziła się po siedmiu miesiącach. Pierwsza osoba, jaka się obudziła w budziku, wyszła ze śpiączki po pół roku, druga po pięciu miesiącach, teraz po siedmiu miesiącach. Sześcioro dzieci bardzo się poprawia i mam nadzieję, że do końca roku naprawdę będzie można mówić o tym, że i ten program, i ta klinika, i ten wysiłek ogromny wszystkich ludzi w naszym państwie i wszystkich, i wszystkich organizacji, które się przyłączyły do tego projektu, że po prostu to miało sens. Obserwuję siebie i ludzi z fundacji i też patrzę, jak się zmieniamy na przestrzeni tych lat. I na pewno, na pewno w tym procesie wszyscy, ja sama, staliśmy się bardziej otwarci, szybciej reagujemy.
Dla mnie naj, najważniejszym źródłem podstawowym oczywiście jest moja córka Ola, która trzynaście lat leży i powinna się degradować, bo to jest naturalne w takim procesie, a ona się nieustannie leciutko poprawia, więc, więc w tym też jest światło. No i krążymy między sobą i tak stale trzeba dokładać nowej, świeżej energii, nowych bodźców, zarażać entuzjazmem, szeroko informować. Ale to wszystko wraca cudownie pomnożone. Chce się to robić, chce się żyć. Dziękuję.
Nic, tylko gotowy przepis na modernizację. Problem, inicjatywa oddolna, budynek, czyli Pendolino, system i software tego systemu, czyli pewne postawy i tak dalej. Także myślę, że ten przypadek jak gdyby jest bardzo inspirujący.